Hej, hej, znalazłem coś! Nie, chwila, to tylko zwykły kapsel. Hej, Phil, czego my właściwie tu szukamy?
Właśnie sęk w tym, że nie jestem pewien. Wykrywacz namierzył kolejną dziwną kosmiczną częstotliwość. Sądzę, że wraz z zegarkiem coś jeszcze mogło tu wylądować, ale sygnał ciągle się urywa.
Oby Ben i Gwen mieli trochę więcej szczęścia.
Ostrożnie, ostrożnie z przyrodą. Jeszcze troszkę. Ech, nic nie ma. Wybacz, mały robaczku. Ostrożnie, ostrożnie. Spokój, Gwen. Hmm. O, jakie słodziaczki! A kocham naturę! Hej, Ben, znalazłeś tam coś?
Nie.
Tylko pamiętaj, z przyrodą obchodź się ostrożnie, jest delikatna.
A? A! Przepraszam, przepraszam!
Nie jesteś ani trochę ciekawy, skąd się bierze ten tajemniczy kosmiczny sygnał? Może dowiemy się czegoś nowego o zegarku.
A co więcej musimy wiedzieć? Uderzam w zegarek, no i bum, jest kosmita. Żadna filozofia. A co, jeśli coś nowego sprowadzi kłopoty? Vilgax, wielki najeźdźca, wieczny rycerz? Zawsze, gdy dowiadujemy się czegoś o zegarku, dzieje się coś złego.
Ben, czy ty się boisz?
Co? <laughs> Ja? Ja w życiu. Okej, może troszeczkę.
Ben, strach to nie jest nic złego. Czasem zmiany wychodzą nam na dobre. Powinieneś o tym wiedzieć najlepiej. Spójrz na to z tej strony. A co jeśli nowa technologia odblokuje nowych kosmitów?
Ha, o tym nie pomyślałem.
A może wzmocni to twoich kosmitów, tak jak wcześniej?
Może to drugi zegarek lub, lub może coś zmieni mnie w rakietę i wystrzeli mnie prosto w kosmos!
Okej, trochę cię poniosło, Ben.
Wow!
A! Co to było?
Może dziadek i Phil coś w końcu znaleźli. Wow! Co tu się dzieje?
To pewnie przez ten kosmiczny sygnał.
To nie on. Gdyby tak było, mój wykrywacz by go szybko rozpoznał. To jest coś innego.
Cóż, cokolwiek to jest, chyba do nas idzie.
To robota dla mnie! Posłuchaj, czymkolwiek jesteś, rozprawię się z tobą! Wow!
Ben!
Hej, hej, co ty wyprawiasz? Omal nie przejechałeś mi wnuka!
A, no co?
<laughs> Próbowałem właśnie powiedzieć, że ten teren stanowi własność prywatną. Jesteście tu nielegalnie.
Własność prywatna? Nielegalnie?
Tak, nielegalnie. Własność prywatna. Firma, do której należą te tereny, wynajęła mnie, bym wykopał coś w tym lesie i to za wszelką cenę. Zatrudnili najlepszego z najlepszych, Breko jeden dziewięć, a ze mną jest ta ślicznotka L I Z A, Liza.
I myślisz, że to daje ci prawo do niszczenia tego lasu?
Nie, ale to zezwolenie daję. A wy jakieś macie?
E, nie, ale...
Więc nie obchodzi mnie, co mówicie. Bądźcie tak mili i zmykajcie stąd. Liza i ja musimy już wracać do pracy.
Co za podły typ!
Niczym się nie przejmuje. Całkiem zniszczy nasze miejsce poszukiwań.
Chwila, moment. Ten cały Breko powiedział, że wynajęto go, żeby coś znalazł. Pewnie szuka tego samego, co my. Pomyślcie tylko, jakaś korporacja prosi go, żeby coś stąd wykopał. Konkretnie z tego miejsca. Czego innego mógłby szukać?
Oświecenia?
Słaby żart, Ben.
Gwen ma rację. O cokolwiek chodzi, nie możemy mu pozwolić znaleźć tego przed nami. Trzymaj. Przyda się do wyśledzenia sygnału.
Zdobędziemy zezwolenie. Zezwol ekipa!
Zezwol ekipa! Wio!